Rachunki, oszczędności, kilowatogodziny, prąd, energia. Jak się w tym wszystkim nie pogubić? W tym filmie podpowiemy Ci, jak naładować się energią słoneczną na sposób IKEA i oszczędzić. Na początku zastanówmy się, od czego właściwie zależy wysokość rachunków za prąd. To akurat jest bardzo proste. Rachunek za energię jest wypadkową wielu zmiennych i w dużej mierze zależy od nas samych. To, jakie masz nawyki, co lubisz robić, a nawet jak często wstawiasz pranie, ma wpływ na poziom wykorzystanej energii. Co więcej, możesz świadomie ograniczać jej zużycie. Ale hola hola, nie chodzi o to, aby wyrzucić pralkę, przestać odkurzać i siedzieć po ciemku. Po prostu zgaś zbędne światło, wyjmij z gniazdka niepodłączoną ładowarkę i zmniejsz ogrzewanie, gdy uchylasz okno. Warto wybierać również sprzęty domowe wysokiej klasy energetycznej czy energooszczędne żarówki. Możesz też zainwestować w fotowoltaikę i produkować własny prąd. No dobrze, pomyślisz, ale ile to kosztuje? Zacznijmy od ceny samej instalacji, a ta zależy od kilku czynników. Na przykład od jej wielkości i miejsca montażu paneli. Czy jest to grunt, czy może dach? Równie ważny jest wybór technologii oraz jakość komponentów instalacji, a także, o czym warto wiedzieć, ewentualne gwarancje dodatkowe. To w końcu inwestycja, która będzie dla Ciebie pracować ponad dwadzieścia pięć lat. Do wyliczenia kosztów potrzebna jest też wydajność instalacji fotowoltaicznej. Aby ją poznać, bierzemy pod uwagę wiele aspektów inwestycji, takich jak miejsce montażu czy kąt nachylenia paneli. Każdy dach jest inny. Jeśli dom otoczony jest przez wysokie budynki lub drzewa, które rzucają cień, to także ma wpływ na ilość produkowanej energii. Nie mniej istotna jest też jakość wykonania samej instalacji oraz zastosowanych w niej komponentów. Warto zaznaczyć, że IKEA Energia Słoneczna dla domu to najkorzystniejszy aktualnie stosunek jakości do ceny proponowanych technologii P V. Współpraca z partnerem, którego standardy pracy i doświadczenie są na najwyższym poziomie, ma znaczący wpływ tyleż na cenę, co na jakość i bezpieczeństwo inwestycji. Dlatego pracujemy razem z Photon Technik. Photon Technik zabezpiecza klientów dodatkowymi pakietami gwarancyjnymi, które pozwalają na spokojny zwrot zainwestowanych środków. Brzmi kusząco? To jeszcze kilka słów o finansowaniu. Inwestycja w fotowoltaikę może być finansowana z kredytu. Wówczas miesięczna rata plus obniżony rachunek za prąd liczony razem mogą nawet zmieścić się w dotychczasowych opłatach za energię. Dzięki temu możesz liczyć na większą przewidywalność rodzinnych wydatków, bo nie zaskoczą Cię podwyżki cen prądu. Jasne? Jak słońce. Możesz też ubiegać się o dofinansowanie, które skróci czas zwrotu z inwestycji, jak na przykład program Mój Prąd, czy skorzystać z ulgi termomodernizacyjnej przy rozliczeniu podatkowym. Warto się nimi zainteresować. Teraz pewnie zastanawiasz się, jak szybko Twoja instalacja ma szansę się zwrócić.
To zależy między innymi od tego, jaki jest całościowy koszt instalacji i ilość zużytego prądu. Czy udało Ci się otrzymać dofinansowanie i czy skorzystasz na przykład z ulgi przy rozliczeniu podatkowym. Na szybkość zwrotu wpływa również ewentualna wysokość raty kredytu, jednak oszczędności to nie jedyna, choć ważna korzyść płynąca z inwestycji w fotowoltaikę. Nie mniej istotna jest ekologia. Energia słoneczna to energia pochodząca ze źródła odnawialnego, więc korzystając z niej, chronisz naszą planetę. Zakładając fotowoltaikę u siebie, możesz oszczędzić środowisku kilka ton dwutlenku węgla rocznie. I tak przez dwadzieścia pięć trzydzieści lat okresu jej trwałości. Nie do wiary? A jednak. W skrócie, w polskich warunkach instalacja zwraca się już po sześciu ośmiu latach, a jeśli skorzystasz z możliwości dofinansowania czy ulgi termomodernizacyjnej, to nawet szybciej. Naładuj się energią słoneczną z IKEA i Fotontechnik. Odwiedź stronę w w w kropka ikea kropka p l łamane na energia.